Kochani w woli Bożej, w tym tygodniu rozważamy 16 godzinę, jak to Jezus zostaje ponownie przyprowadzony do Piłata, a Barabasz jest wybrany zamiast Jezusa i będziemy rozważali również ubiczowanie naszego Pana. Kogo wybieram w swoim życiu? Czy rzeczywiście Jezus jest zawsze na pierwszym miejscu? Czy moimi czynami nie zadaję po raz kolejny ran Jezusowi? Czy Go swoim życiem i swoimi czynami nie biczuję? Na te pytania musimy sobie sami odpowiedzieć. Odpowiedź nie jest łatwa, bo odpowiedź jest potrzebna, by wgłębić się w swoje serce i stanąć w prawdzie. I na ten czas trwania męce Pańskiej każdemu i każdej z Was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ave Maria.